Trzeba było spełnić, to najpierw trzeba było się urodzić, a nie uczyć, słuchajcie. Najpierw trzeba było się urodzić. Po drugie, jak już się urodzili, to musieli być chłopcami. A po trzecie, musieli się urodzić wysoko w hierarchii, która wtedy obowiązywała, czyli musieli być z rodu szlacheckiego. Dalej, kiedy ukończyli 7 lat, obcinano ich długie dziecięce loki, czyli włosy. Starsze klasy, jak ten obrządek się nazywał?
Postrzyżyny.
Postrzyżyny wam pani dobrze podpowiada. <laughs> Od tej pory właśnie zabierano ich od łona matczego i zaprowadzano gdzieś do księcia, możnowładcy lub też ojciec zabierał ich na naukę.
Co za wstyd.
Tam uczyli się całego życia dorosłego. Uczyli się strzelania z łuku, jak i z kuszy, posługiwania się bronią, która ci wtedy była dostępna, jazdy konnej, grania w szachy, jak i warcaby. Słuchajcie, przede wszystkim uczono ich gry w szachy, z tego względu, że jak dobrze wiecie, gra w szachy jest to ci gra królewska, ale przede wszystkim też gra strategiczna. Zatem właśnie poprzez tą grę w szachy uczono ich mniej więcej strategii na polu walki. Dalej też uczono ich usługiwania niewiastom. Tak, co by niewiasta jako pierwsza do stołu zasiadała i tak, co by niewiasta jako pierwsza do klasy wchodziła. Wiadomo komu cwoty? Bardzo dobrze. Dalej oczywiście też uczono ich opowiadania poematów. Tak, co by umilać długie wieczory niewiastom. Chłopaki, umiecie opowiadać poematy? Nie? Oj, to słuchajcie, nie martwcie się, tak za jakieś 10 do 15 lat to wy będziecie takie poematy opowiadać, że nie jedna niewiasta będzie zaskoczona, uwierzcie mi, naprawdę. Panie się uśmiechają, bo wiedzą, o co chodzi. Dalej też oczywiście uczono ich jeść nożem, łyżką i widelcem, bo już to ci wtedy było znane, a nie co by potem rozrywać mięsiwo paluchami, a potem oblizywać te paluchy tak jak mój to robi, nie? Tak nie było można, nie. Uczono ich tego wszystkiego, co było im potrzebne w tym życiu dorosłym. Kiedy ukończyli około 16 wiosen, mogli już dostąpić tego zaszczytu, że byli pasowani na rycerza. Tak naprawdę pasowano takich młodzieńców po ukończeniu 21 lat. Ale kiedy bardzo, ale to naprawdę bardzo mocno się zasłużyli, to właśnie po ukończeniu tego 16 roku życia mogli dostąpić tego zaszczytu, że byli pasowani na rycerza. Słuchajcie, były też jeszcze wyjątki, że było można takich młodzieńców pasować nawet już w wieku 7, 8 czy też 10 lat. Ale to tylko dlatego, że tacy młodzieńcy wtedy musieli pochodzić z rodu królewskiego. Czyli kiedy król umierał, a niestety tak młody książę miał zostać królem, no to żaden z rycerzy nie chciał gadać z takim królem, który nie był jeszcze pasowany na rycerza.
Dalej oczywiście zabierano ich do izby, gdzie była balija wypełniona wodą i pachnidłami. Tam ich rozdziewali do golasa, wrzucali w baliję i porządnie szorowali. Następnie ich wyciągano, kładziono przed kominkiem czy też ogniskiem i kazano im się osuszyć. Nie było można ich wycierać. Dalej też przynoszono im szaty do pasowania. I teraz słuchajcie, jeden z waszych kolegów otrzyma te wszystkie szaty, które otrzymywał giermek przed pasowaniem na rycerza. Drugi z waszych kolegów otrzyma te wszystkie atrybuty, które otrzymywał, można już powiedzieć, rycerz po pasowaniu. Zatem zakładano na nich czerwoną sukmanę i mówiono im o tym, że ta sukmana ma im jeszcze przypominać, że będą musieli przelać wiele krwi w obronie własnego honoru czy też honoru własnej ojczyzny. Przepasano ich białą taśmą, a kiedy ich tą taśmą przepasano, mówiono im o tym, że ta taśma powinna być czysta i nieskalana, tak jak ich droga powinna być czysta i nieskalana. Następnie zakładano im jeszcze kaptur na głowę, pelerynę na ramiona i tak zaprowadzano do kaplicy. Tam leżąc krzyżem modlili się do Stwórcy, aby ich napełnił jeszcze większą chwałą i honorem. Rankiem przychodził biskup razem z możnowładcą. Ci musieli klęknąć przed możnowładcą na dwa kolana. Możnowładca brał miecz i po trzykroć każdego z nich uderzając w ramię, mówił im regułę rycerską. Zatem giermkowie, przyklęknijcie na dwa kolana i rzeknij mi, giermku, jakie sobie obierasz imię na pasowanie. Jak ci na imię? Kacper. Zatem Kacprze, pasuję ciebie na rycerza w imieniu świętego Wojciecha i świętego Jerzego. Od tej pory do grona rycerskiego przystajesz. Wtedy bacz, kim jesteś i co czynić będziesz, abyś swego honoru, ani też swej własnej ojczyzny nigdy niczym nie skalał. A ty, giermku, jakie obierasz imię na pasowanie? Dominik. Zatem i ciebie, Dominiku, pasuje na rycerza. W imieniu świętego Wojciecha i świętego Jerzego. Od tej pory do grona rycerskiego przystajesz, wtedy bacz, kim jesteś i co czynić będziesz, abyś swego honoru, ani też swej własnej ojczyzny nigdy niczym nie skalał. I od tej pory stawali się oni pasowanymi rycerzami, a na znak tego, że zostali pasowani, otrzymywali jeszcze atrybuty rycerskie. Zatem wręczano im jeszcze ostrogi, a kiedy im te ostrogi wręczono, mówiono im o tym, że te ostrogi mają im przypominać, że powinni wojować jeno ze złem, tak jak takimi ostrogami było można ci konia narowistego ujarzmić. Następnie wręczano im pas rycerski, a kiedy im ten pas wręczano, mówiono im o tym, że ten pas powinien być czysty i nieskalany, tak jak ich honor powinien być czysty i nieskalany. Następnie wręczano im wielki hełm garnczkowy, który stał się symbolem rycerza chrześcijańskiego, rycerza wojującego w imieniu wiary, słabszych, a i uciśnionych. A na koniec wręczano im miecz. A kiedy im miecz wręczano, mówiono im o tym, że tego miecza mają ci używać jedynie do obrony słabszych, a i uciśnionych, a nie do zwojowania. Wiadomo?
A ty, huncwocie? Bardzo dobrze. I tak młodopasowani rycerze mogli wtedy gdzie pojechać na jaką wojnę. A jak nie było wojny, to mogli jeszcze pojechać na jaki turniej rycerski, na którym jeszcze bardziej mogli sławić swoje imię. Słuchajcie, od tej pory, kiedy oni się stali rycerzami, wszystko i wszystkim, czym się zajmowali, było tylko i wyłącznie podporządkowane wojnie. Nawet ich rozrywki, czyli na przykład polowanie, gdzie było można się zasadzić gdzie na jakiego dzika, czy też na niedźwiedzia z włócznią, czy też z toporem, to było można właśnie wykorzystać jako trening właśnie ku wojnie. Zatem kiedy szli na jakiego dzika albo na niedźwiedzia, to niczym pojedynek jeden na jednego. A kiedy szli na jakiego zwierza płochego, takiego jakim był lis czy też zając, to grupowo okrążali, tak jak było można właśnie okrążyć wroga. Zatem wy przygotujcie się do tych turniejów, a my, słuchajcie, teraz przejdziemy właśnie na takie polowanie. A skoro mamy przejść na polowanie, to tak sobie pomyślałem, że tym razem na to polowanie ze mną wyruszą niewiasty. Czy są jakieś chętne niewiasty? Niewiasty to dziewczyny, chłopaki. No dobrze, dobrze, wezmę sobie tą w ryżowym, bo tak cały czas na samym początku do mnie wyskakiwała, a potem była obrażona, że ją nie wziąłem na środek, jeżeli chodzi o kolczugę, ale uwierz mi, że to by było zbyt ciężkie, no naprawdę. No ale dobrze, zatem ty jesteś z klasy szóstej. No to teraz poprosimy klasę trzecią. No dobrze, mamy trzecią klasę. I teraz uwaga, dajmy szansę też maluszkom. I tak sobie pomyślałem, że tak z dwie niewiasty z młodszych klas sobie wybierzemy. Czy są jakieś dziewczyny, a nie chłopaki, no co wy? Mam jedną, o właśnie w tej apaszce. No to chodź do mnie. Z której jesteś klasy, rzeknij mi? Z pierwszej. A czy tutaj jeszcze młodsze są jakieś chętne? Niewiasty. Natalka? No to chodź, Natalka. Dobrze, mam już cztery niewiasty, więc wystarczy na polowaniu. Dziewczyny, stańcie wszystkie po mojej lewej stronie. Przyjdźcie na moją lewicę. I teraz uwaga. Wycofajcie się jeszcze troszeczkę. A skoro mamy iść na polowanie, zatem będziemy dzisiaj strzelać z kuszy. I mam nadzieję, dziewczyny, że wiecie, z czego składa się kusza.
Z kuszy.
To słuchajcie, to ja wam powiem, z czego składa się kusza. Pokażę wam też, jakie są naciągi, albo jakie były i wtedy będziemy mogli zacząć strzelać, dobrze? Tylko w razie czego nie strzelamy tutaj do tych naszych widzów, bo oni są pod ochroną, nie? Będziemy strzelać do zwierza, które za chwileczkę wypędzimy na skraj polany. Zatem uwaga, a wy mnie słuchajcie, bo jak gdybyście kiedykolwiek chcieli przyjechać na przykład do naszego zamczyska w Malborku, gdzie można nas tam spotkać, też można sobie postrzelać z takiej kuszy, tylko że nieco większej. Więc radzę sobie posłuchać, bo może wam się to kiedyś w przyszłości przydać. Zatem uwaga, dziewczyny. Do drewnianego łoża przymocowane jest łuczysko.
Łuczysko akurat tutaj jest metalowe, ale nie zawsze tak bywało. Mogło być wykonane z drewna lub z brązu. Z tego względu, że metal w tamtym czasie był bardzo drogi i bardzo ciężki do wydobycia, dlatego stosowano te inne materiały. Dalej mamy strzemię. To strzemię służy nam do tego, aby napiąć tą cięciwę do mechanizmu spustowego, który składał się z trzech takich małych elementów. Z orzecha, na który zakładamy tą cięciwę i też zwalnia nam tą cięciwę po wystrzeleniu, z malutkiej sprężynki, która jest ci tu schowana, i ze spustu, który ciągniemy do góry, aby strzelić. Były różne rodzaje kusz. Te takie mniejsze, od 40 do 100 kg naciągu, było można właśnie napiąć przy pomocy takiego strzemienia. Dziewczyny, jeszcze dwa kroczki w tył. Gdzie najpierw, uwaga, kusznik wkładał nogę w strzemię, dwoma rękoma równo podciągał cięciwę ku górze, przykładał kuszę do ramienia, celował i był strzelił. Spokojnie, jeszcze nie strzelamy. Ale słuchajcie, były kusze o jeszcze większym naciągu. 200-300 kg i takiej kuszy już byśmy nie napięli przy pomocy takiego strzemienia. Zatem tutaj zastosowano lewar, inaczej zwany też kurzą łapką. Miał ci on trzy haki. Jednym zahaczano o początek naszego łoża, dwa następnie zahaczano o cięciwę, a następnie kusznik poprzez pchanie, o Jezu Chryste, pchanie tego lewara ku dołowi mógł ci bardzo lekko napiąć taką kuszę. Wcale to nie było takie lekkie, ale były kusze o jeszcze większym naciągu. 400 albo nawet i 500 kg. I takiej kuszy już w ogóle byśmy nie napięli ani przy pomocy takiego strzemienia, czy też takiego lewara. Zatem tutaj zastosowano windę angielską. Winda angielska miała ci korbę, którą łączono tym razem na końcu łoża. Miała ci też dwa haki, które zahaczano o cięciwę. Te haki i korbę łączono linami, a następnie kusznik poprzez nakręcanie tych lin na korbę mógł ci w miarę lekko tą kuszę napiąć. No, troszeczkę to trwało. Ale jak już napiął taką kuszę o takiej sile, czyli około 500-kilogramowym naciągu, to już mógł ci przestrzelić pełną zbroję pułkową rycerza w wiekach późniejszych. Taką ci ona siłę miała. Ale my dziś, dziewczyny, nie będziemy strzelać z tak ciężkiej kuszy, nie? Będzie nam teraz szkoda. Ja wiem, że gdybym zaczęła strzelać tutaj do chłopaków, co? Albo co gorsza do nauczycieli, nie? Lepiej nie. My dziś będziemy strzelać z nieco mniejszej kuszy. Ma ci ona tylko 13 kg naciągu. Zatem dziewczyny sobie poradzą, prawda? Poradzicie sobie? No pewnie, że tak. Zatem słuchajcie, na pewno umiecie już strzelać?
No nie.
Niedźwiedzia.
To słuchajcie, to ja tutaj opowiadam o tej kuszy. Mówię, z czego się składa, jakie były naciągi. Jęzor to uśmiech okiem staje. A dziewczyny co? Tak o niebieskich migdałach albo o chłopakach ciągle myślą, tak? No? W szkole też tak uważacie? Czyli nie uważacie? No właśnie, no. To słuchajcie, to wiecie co? To ja wam jeszcze raz powiem, jak należy strzelać z tej kuszy, a wy teraz naprawdę bardzo dokładnie patrzcie na to, co ja będę robił, dobrze? Zatem uwaga. Nogę najpierw wkładamy w strzemię. Dwoma rękoma równo podciągamy cięciwę ku górze.
Tylko żeby nie strzelcie w nogę.
Przykładamy kuszę do ramienia lub na ramię, jak komu wygodniej. Od prawej ręki kciuk wędruje na górną część łoża, a paluchy delikatnie łapią za spust. U lewej ręki pamiętamy, aby nam paluchy nie wystawały. Nie, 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 bo powracająca cięciwa, która nam bełt wypycha, a bełt to inaczej, chłopaki?
Strzała.
Strzała do kuszy, bardzo dobrze. Można niechybnie jeszcze palce zabrać. Gorszą rzeczą dla niewiast, bo może wam jeszcze paznokcie połamać, wiecie? No, a jak wam paznokcie połamie, to jak później pójdziecie w sobotę na randkę, to nie będzie czego malować, no. Zatem pamiętajcie, trzymajcie paluchy poniżej górnej krawędzi tego łoża, wiadomo? No. Każda z was na początku odda po jednym strzale. Jakbyście nie trafiły, to oczywiście pozwolę wam jeszcze raz strzelić. Strzelać będziemy tutaj do tego zwierza, które tak właśnie na skraju polany żeśmy wypędzili. Mamy tam dwa niedźwiedzie, jednego wilka. Zatem rzeknijcie mi tylko, która pierwsza będzie strzelała? Dobrze. Pierwsza będzie strzelała ta, która pierwsza na innych paluchem pokazuje. Ładnie to tak szybko na najmłodszą, co? Jak masz na imię? Dagmara. Zatem Dagmara jako pierwsza podejdzie do mojego rycerza Łukasza, a wy we trzy chodźcie tutaj na tyły, bo jeszcze nas Dagmara ustrzeli, co wtedy, no. Chodźcie, dziewczyny, jeszcze trochę bardziej się schowamy, no. O! Dagmara już kuszę napięła. To strasznie silna niewiasta i zobaczymy.
Uważaj.
Kogo? A w niedźwiedzia. No dobrze. Dagmara, one mówią, że masz w niedźwiedzia trafić, no. I uwaga, i... Dwa? Dagmara, słuchaj no. Ja tam widziałem, że jedno owszem było trafione bełtem, ale drugie to chyba na zawał zeszło, co? Wiesz co? Musisz mniej gadać na lekcjach, bo nauczyciele przez ciebie zejdą. No. No dobrze. Dagmara dwa zwierza ubiła, a teraz następna, która będzie strzelała? <laughs> Jak masz na imię? Daria. Zatem Daria podejdzie do mojego rycerza Łukasza, a ja przygotuję naszego zwierzaka. Tylko jeszcze nie, bo ja jestem pod ochroną, jakby co. Jeszcze nie strzelamy. O Jezu Chryste.
Daria jeszcze nie. O, dobra, uciekła. Nie we mnie przecież. Uwaga, Daria strzela. Daria, ja widzę, że ty tak podobnie jak Dagmara, co? Za dużo gadasz na lekcjach. No dobrze. To teraz następne, jak ma na imię? Jak nasza najmłodsza w rodzinie ma na imię? A Natalia, bo stary jest, który szybko zapomina. Natalka. Natalia. No spokojnie, Natalia sobie daje radę, no. Natalka. Jezu Chryste. Ona zaczęła we mnie celować. Natalka jeszcze nie strzela. Uwaga. O, poczekaj, bo zwierzę padło. O, Jezu. Widzisz, zwierzę tak się wydaje, że od razu pada. No to też, no. Jezu Chryste. No dobrze. Natalka teraz. I uwaga, i... I zwierza teraz? A Natalka na taką cichutką wygląda, no. No dobrze. I została nam ostatnia koleżanka, jak ma na imię? Nikola. A Ola to do przedszkola. A z tego co wiem, to Ola jest w pierwszej klasie. Czyli Aleksandra. Uwaga. Aleksandra. Uwaga. I... Dobrze, dobrze. Kolejne 2000, super. Słuchajcie, jak dobrze widzieliście, najwięcej zwierza ubiłem ja. Dobra, żartowałem. <laughs> Zatem słuchajcie, naprawdę wielkie brawa dla tych naszych czterech kuszniczek. Za to, że oczywiście nie bały się tego zwierza, no i żadna nie uciekła, jak zobaczyła tego zielonego brzydala. <laughs> Zatem jeszcze raz wielkie brawa dla dziewczyn, możecie sobie usiąść. A zatem, skoro byliśmy na polowaniu,